Serdecznie witam. Na dzisiejszej lekcji chciałbym powiedzieć o sposobach, w jaki sposób można wyznaczyć stałą grawitacji. Bo już mówiliśmy o prawie powszechnego ciążenia. Wiemy, że jest pewien współczynnik proporcjonalności zwany właśnie stałą grawitacji G, tak? Tutaj to wszystko. Mamy tutaj coś takiego. No i warto byłoby ten współczynnik proporcjonalności właśnie wyznaczyć. W jaki sposób to zrobiono? Otóż pierwszym, który wyznaczył, no wyznaczył, bardziej podał wartość stałej grawitacji, to jest sam Newton. Otóż Newton oszacował gęstość Ziemi na około pięć gramów na centymetr sześcienny, czyli na pięć razy większą gęstość niż gęstość wody. W chwili obecnej wiemy, że jest to większa gęstość, około pięć i pół grama na centymetr sześcienny, czyli dziesięć procent więcej. Tak? Gęstość po prostu oszacował poprzez to, co jest na powierzchni Ziemi, jakieś różne minerały, skały, woda, tak, wnętrze Ziemi. Tak oszacował sobie pięć gramów na centymetr sześcienny. Znając oczywiście promień Ziemi, rozmiar planety i traktując Ziemię jako kulę, można wyznaczyć jej masę. Tak? Wyznaczając masę Ziemi, no i oczywiście znając jej promień, można było podać wartość stałej grawitacji. Z tego wzoru to tutaj wcześniej mieliśmy, z tego związku, także G M M przez R kwadrat to jest M G, czyli masa ciała się skraca, czyli wielkie G to jest przyspieszenie grawitacyjne razy promień Ziemi do kwadratu, czyli odległość ciała od powierzchni Ziemi do środka, przez masę Ziemi. Tak, więc coś takiego. Jak tu podstawiliśmy, to wyszło siedem przecinek trzydzieści pięć razy dziesięć do minus jedenastej. To się też mieści w granicach około dziesięć procent niepewności. Więc taki szacunek Newtona, szczególnie chodziło o gęstość Ziemi, to całkiem dobrze mu to wyszło. No i a już teraz przejdźmy do prawdziwych eksperymentów wyznaczających wartość stałej grawitacji. Czyli tak naprawdę pierwszy sposób, to, to Newton to nie żaden sposób wyznaczenia stałej grawitacji, po prostu wykorzystanie wzoru i oszacowanie masy Ziemi, tak, gęstości Ziemi, masy Ziemi. Bo promień był dobrze znany, tak. Pierwszy sposób, tak naprawdę sposób Cavendisha, tak zwana waga skręceń. To pod koniec osiemnastego wieku. Tutaj coś mi się przesunęło. O, niedobrze, niedobrze. O tak. Tak wyglądała waga skręceń z boku.
Yy, ale to jest taki rysunek właśnie taki historyczny, a tutaj praktyczne yy, działanie. Jak ona polegała, na czym, jak, jak to było zbudowane? Tak? Otóż to był taki drewniany pręt o długości prawie dwóch metrów, jeden przecinek osiem metra, zawieszony na drucie kwarcowym, na którego tak, na którego końcach były ustawione, ułożone małe ołowiane kule o średnicy pięćdziesiąt jeden milimetrów i o masie siedemdziesiąt osiem setnych kilograma. Tutaj może tak. Tu może w ten sposób. Metalowy drewniany pręt, dwie ołowiane kule, tak. I tutaj ten drut kwarcowy. Tak. I teraz mamy dwie duże ołowiane kule o średnicy, tutaj widzicie trzysta milimetrów, czyli każda miała około sto pięćdziesiąt osiem kilogramów, tak. No i były ustawione w pobliżu około dwustu trzydziestu milimetrów od mniejszych kul. I tak naprawdę w doświadczeniu była mierzona siła oddziaływania między dużą a małą kulą. Pod wpływem siły grawitacji te małe kule, jako że są mniejsze, więc mają mniejszą bezwładność, one się obracają, tak? Obracają się, przy okazji ten drut kwarcowy ulega skręceniu. Waga skręceń, tak jak mówiłem. I teraz znając masy dużych i małych kul ołowianych, znając odległość między nimi, tutaj ma dwieście trzydzieści milimetrów, oraz siłę, którą skręca ten drut, można wyznaczyć wartość stałej grawitacji. No tutaj wprost już teraz byłoby sprawa powszechnego odciążenia, tak, po prostu z tego wzoru. Mając obie masy, odległość i siłę, F równa się, mogę G wyznaczyć, tak? No dobrze, w jaki sposób można byłoby zmierzyć siłę? No w chwili obecnej byśmy sobie mogli zrobić to no, w sposób można łatwo, łatwo wyjaśnić, w jaki sposób. Otóż siła przyciągania pomiędzy drutami, między, przepraszam, między dużymi a mniejszymi kulami powodowała obrót tego, tego drutu, tak? Czyli obrót ramienia, a przy okazji tego skręcenie tego drutu. Ramię wychylało się o pewien kąt, tutaj pewien kąt, czyli ten drut też o pewien kąt się skręcał. I im większy kąt skręcenia, im większy kąt obrotu tego drutu, tym większa musiała działać siła między kulami. I teraz znając ten kąt skręcenia całości, można było wyznaczyć siłę, która skręca, tak, tymi kulami. No i a mając siłę, no to już wiadomo, to można sobie było wyznaczyć. W jaki sposób samą siłę można było, można byłoby na przykład w chwili obecnej wyznaczyć, bo Cavendish zrobił to troszeczkę inaczej. Najprościej można byłoby sobie wyobrazić to, że zamiast dużych kul, bo najpierw jest oczywiście sprawdzam to eksperymentalnie z dużymi kulami, sprawdzę, o jaki kąt się to wszystko odchyli. To jest kąt theta, widzicie, zaznaczony na niebiesko. Teraz te kule mogę zabrać, przyłożyć teraz mogę do tych małych kul Jakiś sznurek, jakąś linkę przymocować. A właściwie lepiej byłoby zrobić w ten sposób. Wstawić nie linię, ale strzałkę, że podziałam jakąś siłę, jakąś siłą. Pewna grubość, tak. Tutaj już oczywiście najlepiej ciągnąć przez siłomierz. Tak samo skręcając, no oczywiście z drugiej strony, żeby było tak samo, żeby to było symetrycznie, tak? Tak samo skręcając yy, naszymi małymi kulami o ten sam kąt, poprzez siłomierz mogę zmierzyć wartość tej siły. Tak byłoby teraz, można powiedzieć, najprościej to zrozumieć, tak? Najpierw doświadczalnie przez siłę grawitacji między kulami, popatrzeć, jaki to jest kąt, a potem uzyskać ten sam kąt poprzez zwykłą siłę. Tak? Tak to można byłoby zrobić. No Cavendish wykorzystał troszeczkę inny sposób. Otóż sam drut z małymi kulami wykorzystał jako wahadło, wahadło torsyjne, czyli ten drut tutaj, ten pręt tutaj drewniany i te kule na czerwono zaznaczone, to jako wahadło torsyjne, czyli jak ja odchylę takie wahadełko, obrócę i puszczę, to ono będzie wykonywało też drgania. To się nazywa wahadło torsyjne. Tak? Ono wykonuje drgania pod wpływem, tu skręcają, skręca się drut. Raz w jedną, raz w drugą, raz w jedną, raz w drugą stronę. Oczywiście aż do zatrzymania się. Tak? Siły wewnętrzne drutu powodują, że to się e, zatrzymuje po jakimś czasie. Tak? I wyznaczył okres drgań tego wahadła. Dzięki temu wyznaczył moment siły, który powoduje obrót, no bo to jest w końcu obrót, podobnie jak wahadło fizyczne, to moment siły. A mając moment siły i znając ramię działania siły od osi obrotu do punktu przyłożenia siły, tak, można było wyznaczyć tak, siłę samą. Oczywiście te siły są tak małe, że tak naprawdę te obserwacje Cavendish wykorzystywał za pomocą teleskopu, a sama waga skręceń była w jego posiadłości umieszczona w budynku, w szopie, tak? Żeby nie było oddziaływania zewnętrznego, żeby żadne wiatry, żeby nic nie, nie, nie przeszkadzało doświadczeniu. Te siły naprawdę były rzędu mikronewtony, byśmy teraz mogli powiedzieć. Tak? Więc to nie są naprawdę znikome siły. Zresztą byśmy mogli sobie policzyć, tak? Jaka siła działa między ciałami o masie tej i tej. Tak? To, to są naprawdę niewielkie siły. Przy dwudziestu trzech centymetrach odległości. To można byłoby teraz policzyć, tak? Mając całą grawitację już wyznaną, znaną.
Więc w ten sposób. Pamiętajmy jeszcze o jednej rzeczy. Tak naprawdę Cavendish robił to wszystko nie po to, żeby wyznaczyć stałą grawitacji, tylko po to, żeby wyznaczyć gęstość Ziemi. Ale wykorzystując jego obserwacje, jego dane, można stałą grawitację wyznaczyć, co zrobiono siedemdziesiąt pięć lat po tym doświadczeniu. Jeżeli byśmy postawili dane, które uzyskał Cavendish, wychodzi wartość stałej grawitacji sześć przecinek siedemdziesiąt cztery. To już jest wynik doświadczenia, plus minus jakaś tam oczywiście niepewność, ale to jest właśnie wartość tej stałej grawitacji. sto lat później pojawiła się nowa metoda Niemca von Juliego. I teraz w jaki sposób Joule wykonał swoje doświadczenia? Popatrzmy najpierw na wagę po lewej stronie. To jest zwykła waga, górna część, tak. Na dolnej, i potem mamy tutaj tak, dwa, tu mamy dwudziestopięciometrową linkę, czyli to była dolna wysoka waga, dwudziestopięciometrowa linka, jak gdyby dolna część wagi. Teraz na dolnej, na lewej szalce, na dole umieścił kolbę, tak, tutaj o średnicy około pięciu centymetrów, do środka nalał rtęci i to miała masę około pięciu kilogramów. I teraz na drugiej szalce, ale na górze, umieścił odważniki, które miały zrównoważyć masę tej kolby z rtęcią. A więc układ jest w równowadze. Dlaczego mamy tutaj dwadzieścia pięć metrów dalej? Za chwileczkę powiem. Następnie pod szalką, gdzie była kolba z rtęcią, umieścił dużą kulę ołowianą o średnicy około pięćdziesięciu centymetrów i o masie pięć i osiem dziesiątych tona w przybliżeniu. Te masy są tutaj troszeczkę były nie do końca dokładnie równe, tak? Ale są, są w przybliżeniu, tak? I teraz pod wpływem siły grawitacji, sił, tak, szalka z rtęcią opuściła się, bo była przyciągana przez dużą kulę ołowianą. I teraz ta, ta, ta odległość dwudziestu pięciu metrów chodziło o to, żeby ta kula ołowiana nie miała wpływu, żeby był pomijany mały wpływ z tymi odważnikami na górze. Po prostu o to tutaj chodziło. Żeby można było pominąć ten wpływ oddziaływania tych odważników z kulą ołowianą. A gdyby tu te odważniki były tu z boku, no to oddziaływanie byłoby niewiele mniejsze od tych odważników, tak? Troszeczkę mniejsza, bo większa odległość, ale to byłoby zaburzone. A tak w ten sposób to zrobił. Żeby zrównoważyć to oddziaływanie pomiędzy kulą a kolbą z rtęcią, tutaj musiał Joule dołożyć masę około pięćdziesięciu dziewięciu setnych miligrama. Tak? Aby to zrównoważyć przy tych masach kul. Tak? dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy osiemset kilogramów i pięć kilogramów.
A no to jeszcze mam podaną odległość sobie między tymi kolbą z rtęcią a kulą pięćdziesiąt sześć i dziewięć dziesiątych centymetra, czyli skoro pięćdziesiąt centymetrów to była sama kula, no to praktycznie to było siedem centymetrów od kolby z rtęcią, tak praktycznie. Czyli to praktycznie było tak podłożone, że się praktycznie z szalką stykało, tak? No bo to pięćdziesiąt sześć i dziewięć dziesiątych to jest od, od środka ciężkości do, do środka ciężkości drugiego ciała tak naprawdę. Tak, to byłoby, to byłaby ta odległość. Tak. Od środka mniej więcej do środka. A że tu było pięćdziesiąt, to tu musiało być siedem, czyli praktycznie rzecz biorąc, tak, prawie że musiało dotykać ta kula ołowiana szalki. Znając te wszystkie dane, Joule wyznaczył wartość siły grawitacji, wyszła sześć. I teraz mam różne materiały. Właśnie w podręczniku Kozielskim, który wykorzystuję najczęściej, najczęściej to jest sześć przecinek sześćdziesiąt sześć. Całkiem niezły wynik. W materiale akademickim gdzieś tam na jakimś uniwersytecie znalazłem sześć przecinek czterdzieści sześć. Hmm. Gdyby było tak, to Cavendish miał dokładniejszy wynik sto lat wcześniej niż Joule. Tak? Więc pytanie, jaki dokładnie miał wynik Joule, nie wam, dokładnie wam tego nie powiem, tak? Aczkolwiek z tego co wiem, to w chwili obecnej częściej używana jest metoda Cavendisha, czyli waga skręceń, ta wcześniejsza metoda niż to. Jest dokładniejsza podobno ta metoda waga skręceń. Teraz oczywiście można to, to skręcenie laserowo wyznaczać za pomocą odpowiednich luster. Cavendish też jakoś lustra wykorzystywał tak w swoim doświadczeniu. Więc można to dokładnie wyznaczyć chyba nawet niż w tę metodę. Ta, ta, ta metoda jest chyba mniej dokładna jednak mimo wszystko. No i to są chyba te podstawowe metody wyznaczania stałej grawitacji. To na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo.